Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Sniki, Sniki w formie Sniki, który zwycięża. Gramy znowu, nie. Nie działa wampiry z daleka, trochę mi przerwał Świerszczu. Witam was jeszcze raz, zachęcam do łapkowania, do subskrybowania, do zostawienia, jak to brzmi przez to pisanie pracy, zostania ze mną na dłużej. Będzie fajnie i przyjemnie. Myślę, że kolejny odcinek, kolejne emocje. Fajna para, bo Orki Inferno, super, podoba mi się koncepcja. Zacznijmy od Arty tym razem, bo jego Hirek blokuje moją taktykę i zwiększa mu +1 szczęścia, więc to wiem. Trochę mi zimno, kurczę, zapalić piecusze trzeba. Więcej ataku, ale minus do Ini, chociaż tu Ini się wyklucza. Sporo szczęścia. Fajny artefakt, 2 korona, 2 ataku, 2 obrony, 2 szczęścia, super. Do tego budki z szybkością, minus 2 szczęścia, nie? To się w sumie trochę wyklucza, ale okej. Pamiętajmy, że on jest dość mocno inicjatywny. Trochę to dziwnie zabrzmiało, ale Inferno jest dość, ma spoko inicjatywę, ale są tu budki, jest dużo laka, jest pierścień witalności, jest fajna pelerynka, ta ścieżka jest super. Gota jest od krzyków. Gota jest od krzyków. Są krzyki tańsze i tak dalej. Jak taktykę pod krzyki. Taktyka, a nie, bo mają dużo odporności, ta głupia frakcja. Ale jest drży i gniew hordy. Nie ma pokrzepiającego, bitewnego znaczy się. Ale jest drżyj przed memrykiem na krzyku. Jakiś build, dajcie mi skillwella, już wam pokazuję. Może jakiś pomysł mi wpadnie do głowy. Jakiś interesujący. Gramy na Inferno. Na Inferno potrzebujemy się też dość szybko wbijać, ale graliśmy ostatnio z... Aha, pamiętaj, Inferno jest potrzebny na pewno, a def. Na pewno defik jest potrzebny. I nie Lord Demonów, tylko Barbarzyńca. Na pewno jest defik potrzebny, witalność, coś takiego. Do tego mamy haste na starcie, czy ja chcę lepszą logę z lotnym umysłem? Gniewik hordy rzucać na starcie, czy to jest jakoś <laughs> fajne? Trzy drży przed memrykiem fajnie tam w sumie działa, nie? Ale no nie wiem. No nie wiem, czy oświecenie dostanę. No pamięć naszej krwi. Potężny cios też może być ważny. Okay, aurę, hejsty, empatię. Logę z lotnym.
Nie, bez logi. Na razie chyba nie chcę tej logi, no chcę jakiś atak mieć, co nie? Szał bym chciał w sumie. No i wywaliło mi, bo sobie miskliknąłem. Ale już wiem, jaką wizję mam. Bez krzyków z empatią. Ale z empatią, nie? Dobra. Bez krzyków. Ale z empatią. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł w ogóle ten build zrobić. Chociaż krzyki dają lepsze te krzyki, nie? Więc... A nie, zagramy taką hybrydę. Mogę mu zdjąć magię do zera. Sneaky pomysłowy jest i Sneaky to wymyśli, ale na razie chciałby dostać tutaj dyplomację. No i potem mi nie da defa. Ale dyplomacja jest ważniejsza. No, ale def też jest ważny, nie? W sumie machiny. To łucznictwo by musiało być. Czekajcie, jak jest machinamy tutaj. Trochę się zmienił pomysł, nie? No łucznictwo, nie? No nie. Nie? Balista. Łucznictwo. Płonące. Def. Niekoniecznie. Z biciem roku no jeszcze się nie zastanowiłem. 10-7. Dowodzenie raz w dół. Trójstrzałowa, super. Wygląda to naprawdę interesująco, więc tego skillwalla już mogę wyłączyć, żeby nie przeszkadzał. Bez krzyku jestem, nie? Ale jest w sumie empatia, to daje mi, przyspiesza 10% za każdy pozytywny moral. Mamy też balistę, która będzie strzelać.
Okej, dobra. Nie mam odporności też, ale idę środek. Nie wiem, którą ścieżkę pójdę, ale... No ale lewą, nie? Tutaj było sporo szczęścia. Opłacało się i peżety były jeszcze. Peżetki, peżetki, peżetki. I tak dalej. Nie wyglądało to tak najgorzej ta ścieżka. Solidnie. Nie ma oświecenia, nie jest jakoś tak patologicznie, nie? Są nawet fajne arty, jest już 3 szczęścia, 4 morali. To siła czarów i wiedza. No wiedza nam jest potrzebna. Dość i to mocno. By ta balista coś biła, bo balista się skaluje, jak tutaj macie napisane nawet. Pewnie wam to już mówiłem, ale jak ktoś nie wie, to WAP do 5 A razy K, czyli atak i wiedza. Atak i knowledge, czyli po angielsku tam jest opisane. Więc weźmiemy sobie tutaj wiedzę, bo potrzebujemy na te krzyki, chociaż Gotaj to jest krzykarz. No etaczku troszkę, nie? Niech tak będzie. W dodatkowej ścieżce ork ma zawsze fajnie, bo jest tutaj fontanna, ale są za to eksperckie machiny, super, bo ja chciałem. I rozbicie zniszczenia. Destro nie. Destro raczej nie. Raczej Destro nie. Rozbicie mroku. Witalność się wydaje być naprawdę super sprawą. Wszystkich jednostek, 2 pyżety. To mi odpowiada. I weźmiemy tutaj potężny cios, utrzymanie pozycji, <laughs> ale to no, na orkach to tak i tak tracimy szał wtedy. Rozbicie zniszczenia. Tężny cios. Na jakiegoś czarta, czy na coś. Bicie tym potężnym ciosem. Eksperckie oświecenie to coś greedy. Czy jeszcze jeden level będzie? No nie będzie, więc będzie tak to wyglądać. A nie wiem, czy siłę ponad magią nie spróbować znaleźć. Uważam, że może się potężnego ciosu i tak nie użyję. Ale spróbujmy znaleźć tą siłę. Siłę ponad magią. Bo chroni nas wszystkich, plus 2 defa. 15 więcej gobsów. Wiecie, bo mamy pierścionek plus 2 do życia. Czyli taki gobek, który ma zwiększone o 40% wytrzymałości, nie? To już byłem, nie? Byłem. Dobra, może być coś takiego. Mi odpowiada, wydaje się być naprawdę intrygujące. I naprawdę spoko. A co Inferno będzie chciało na mnie zrobić? W międzyczasie wam pokażę.
Bo w sumie, no co ono może chcieć? No Inferno najlepszy ma zestaw coś takiego, już wam pokazuję. Napierdaszać się straszliwym ciosem, z hejstem, o coś takiego, defik. <laughs> Grupowa wytrzymka. Laczki na dwójeczce. Znamie potępionych, do tego ekspercka brama i jakieś oświeconko, albo jakiś grupowy mrok. No i coś takiego może gdzieś tam być pomysł u przeciwnika, więc zobaczymy. No nie brałem żadnego rozbicia. Brałem żadnego rozbicia. Są machiny. Są machiny, jest strzelanie na dystans, jest strzelanie na dystans, jest strzelanie na dystans, ale jak to wyjdzie? To ja nie mam pojęcia. Dobra, sprawdźmy sobie teraz tak, no, babeczka tutaj na pewno od łańcuchów, ale oni mają odporność. No to jest ten problem, że oni mają zbyt dużo odporności, ale ona ma 6-9 obrażeń, więc jest zajebiście. Herszcik tutaj z przyspieszeniem, tu... Żrajcie, bo będziesz chciał potem sobie rzeczyć. Ty masz odporność na szał. Ty masz na hipnozę. Dostanę szał i on mnie zapierdoszy. To wolę już dostać hipnozę niż szał. Ciebie defensywnego. Ciebie? Bo mi zaraz podleci tymi wszystkimi strzelakami, wszystkimi rzeczami tutaj. I tutaj jednak sidlarze, żeby go tam męczyć. Ryzykować plugawcem, żeby plugawienie wyszło? W sumie spróbujemy. Plugawienie magii może akurat wyjść. Jak coś chciał zrzucić złego. Patrzcie, ile nam kasy. Jest empatia. <laughs> Nie wiem, no we will see, no naprawdę. No, Hirek jest naprawdę fajny. Nawet fajny. No naprawdę fajny. No fajny. Drżyj tam gdzieś tam będzie bolało i tak dalej. Mi się podoba. Jest fajny ork, taki do stania z tyłu, nie do pieprzania się. To jest dość dziwne, bo przeciwko Inferno chcemy się zazwyczaj wbić i statystyki, mimo że nie mamy oświecenia, nie są jakieś takie tragiczne. Naprawdę są przyjemne. Ja jestem chory, to dajcie mi chwilę. Się napiję. Buty są świetne. Dużo laczka też mamy. Zobaczymy, czy jest ogień, czy destro. Skoczy dupas. Skoczy dupas jest. Dobra. Lećmy. Zobaczmy, co tutaj się wydarzy. Jaki bilans tak naprawdę mam. Jest balista. Balista kontra balista. No la. La la. 13, 4, 5, 12. Ten, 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 ten.
No chcemy temu dać ini, co nie? Tego, żeby nie gonił, co nie? Ale chcemy też żeżryć go, co nie? Więc tup, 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 tup. Potrzebujemy ciebie tu. Ciebie nie wiem, czy tobie chcę tak zwiększać ini aż tak bardzo. Ale w sumie stójcie w takiej pozycji. Będzie git. Za ten czas zobaczymy skillwella przeciwnika, żeby przeciwnik miał to, co miał, czyli musi mieć coś takiego. Nie wiem, czy dostał płonące, nie? Ale żeby mieć płonące, to coś takiego. Zdzierające musi mieć. Się wydaje, że miał oświecenie. No nie wiem, no zobaczymy, nie? Jest balista i tak dalej. W sumie zaraz zobaczymy, jak wyjdziemy do bitwy. Dobra. Standardowa procedura. Manę mi ukradnie, co o tym w ogóle zapomniałem, nie? Gram pod krzyki, a mi manę ukradnie. No tak trochę pykło. Jest płonące są. 12 poszło z kontry. Ładnie. Super. Okej, ty mi tutaj podbiegniesz. Balista trzyma płonące. Strzelec, strzelec, strzelec. Nie ma łucznictwa, więc nie ma płonących, nie? Więc to nie, to balista nie jest jakoś groźna. Jama jest groźniejsza, więc no spokojnie. Herst chce na pewno kogoś kurde przyspieszyć. Strzelaka, żeby strzelił w tego, żeby mi mniej many ukradł. Chyba tak trzeba zrobić. Jezus. <laughs> Zamotałem się trochę, no sorry. Zamotałem się strasznie, nie? Okropnie się zamotałem. Ojej, i mi ukradł 36 punktów many, nie? A ja się zamotałem i teraz te krzyki to są trochę <laughs> mało warte zachodu, no ale okej, nie? Mój się mózg zamotał, przepraszam wszystkich serdecznie, ale się strasznie zamotałem. Okropnie się zamotałem. Ojeju, strasznie się zamotałem. Drzwi wszedłem rykiem jest, nie wiem czy za darmo, czy nie, ale tanie. Okej, nie chcę w sumie niczego do zera zbijać. Tak naprawdę, no, ten jest niefajny, bo on tam z tyłu mnie bije. Okej, szał sobie podbijamy. Plugawienie magii, a nóż zadziała. O ile coś tam kurde masz.
Czy ja chcę się już bić z cyklopem? No nie wiem, no chcę do zera też ich zbijać. On jest upierdliwy, bo ma płonący, ale nie ma dużo mocy, więc ta siła czarów też nie jest jakoś mega, mega, mega upierdliwa. 17, 102, skoczy dupa doskoczy, nie? Nie lubię tego. Tobą dał wait. Okej. Żeby potem zabijać. Jak do zera zabiję, no to wtedy mam problem, bo on se wtedy tego czarta przyzwie, którego nie chcę. 4 laka masz. Ech. No balista, no nie przeszkadzasz tak, nie? Dobra. Dobra, super. Szał się dobija, to tam jolo, nie? Zeżremy w sumie to. Nie wiem, czy mogę zeżreć, jak mam full stacka, nie? Ale może nie masz full stacka, nie masz, bo dostałeś z kontry, nie? Okej. <laughs> Kulę chyba ma, nie? Skoro on chce kulą. Ściana ognia mi tam ustawia, ale to się nie boję w sumie jakoś bardzo. Okej, tego przydupasa trzeba zbijać. No będę dostawał obrażenia, nie? Dużo mocniejsze. Ale okej. Okay. Skoczy... O kurde, co się tutaj odstanęło? <laughs> 2400. <laughs> Okej. Żeby on sobie tutaj tego nie zeżarł. Dobra. Dobra, tutaj się ustawiamy, no spokojnie. Dobra. <laughs> O jest, bez obrony on jest, nie? Okej, ty masz łańcuszek wzmocniony za 400. No nie jest wzmocniony, no ale... Dobra, poharatajmy go z tego łańcucha, nie? O, wybuch many jest. To nie, to w sumie dość spora kontra. No to mi wiecie, tam nie przeszkadza, nie? Bo będziemy drżyj przed mymrykiem używać. Dobra. Czy ja chcę się z tobą bić? Czy ja chcę kogoś przyspieszać? No raczej chcę, no. 3, 4, wszystko fokus na niego. To wydaje się spoko opcja.
Dobra. Fajnie to wygląda. No tu mamy... Boli, boli, boli mnie to, jak się z nim bije. Rzucanie czarów nie boli, więc po prostu go bijmy. Gites. Fajnie. Dobra. W sumie rzeź. Trochę mnie przypierdoszył, no ale... Mam dewka, nie? <laughs> Och, ty szkujcie sinko, ty szkujcie sinko. <laughs> Dobra. Pięknie. Super. No kula spoko opcja byłaby. Bardziej kula niż ściana, bo kulą bym mi rzucił, to bym miał problemy z dobrą kulą i z dobrą wbitą, nie? Ale to ile zmienia? No ta balista no nie bije dużo, więc płonących strzał no to... Coś ich tam zbiła, nie? Poczwórne uderzenie jest. Ale tu nie ma tak naprawdę w ogóle, w ogóle, w ogóle pośpiechu, nie? No nie jest za darmo, bo to trzeba używać, więc teraz muszę bić z łapy. I ale... Dobra. Okej. Dobra, git. Tylko kradzieja w sumie nie mam, no ale... Czy to jest jakiś w ogóle problem? No mi do balisty może dojść, jak się przesunę, nie? Czy to jest jakiś w ogóle problem, jak on mi chce dojść do balisty? Odsunąłbym się mógł. Dobra, będziemy sobie żreć. Nie wiem ile zeżrem. Ale myślę, że dużo, że będzie smaczne. Że będzie smaczne. To i wiedzę, że mi choklik zapomniał kradnąć. No, zbugowałem się. <laughs> Zbugowałem się w ogóle, nie? Na płonących 4 strzały by naprawdę bolały. Naprawdę, naprawdę mocno. Ale jest moral, jest empatia. No nawet z łapy, że bije. Kulka. Ta kulka akurat z tym nie działa, więc to nie problem. Plugawienie sobie rzucimy, a nóż zadziała. Najwyżej dostanę rykoszetem. Boom! Okej, nie miało tak być.
Ale ja miałem to pod kontrolą, nie? No wybuch many trochę bolał, ale i tak, nie? Lajcik, nie? Tego balista mnie zaraz szturchnie, no ale... Ale już straci wszystkie jednostki, jakie ma. GG! Kolejne zwycięstwo. Sneaky w formie. Sneaky albo przeciwnicy nie w formie. No, dość 6 tego Inferno, ale brakło płonących, ale i tak myślę, że próbowałbym to jakoś może wycisnąć. Strzelałbym, ja też kończę, dzięki, dzięki Świerszczu, dzięki wam za oglądanie, było spoko, zobaczmy sobie, co on miał za arty. Miał piersi, miał to, miał to, więc w sumie fajne, no. Wiedzę mu osłabiało, no nie miał jakichś w sumie dobrych tych artów tak naprawdę, aż tak bardzo, sporo szczęścia, więc spoko. Dzięki wam za dzisiejszy odcinek, było fajnie, przyjemnie, zachęcam do łapkowania, do subskrybowania, do zostania moim stałym widzem, no i oczywiście do czynnego udziału. Discord macie w opisie, tam zawsze świeże info o streamach, o harmonogramie, jeżeli jest i jeżeli seria Arenkowanie coś się popsuje, nie będę miał info, wrzucam na YouTube'a, ale też i wrzucam głównie najczęściej na Discorda. Dzięki wam, było fajnie, przyjemnie, do zobaczenia jutro. Bye bye.